Siemanko, siemanko, lecimy z kolejnym materiałem. Zostało nam, szefowa, ile dni? dziesięć. dziesięć dni, mamy czwartek, czternastego sierpnia, a zawody są dwudziestego czwartego sierpnia. Dzisiaj robimy ostatni mocny trening klaty. Zrobimy sobie klatę, ale nie trzy cztery serie, tylko tak jak poprzednio kilka materiałów wstecz, tylko po dwie serie. Ale w pierwszym ćwiczeniu, gdzie będę wciskał hantle, to zrobię sobie tylko trzy, ta pierwsza taka rozpoznawcza i po tej pierwszej już zaczniemy po dwie serie takie robocze na sześćdziesiąt osiemdziesiąt procent. Ja nie mogę dalej uwierzyć, że ten czas tak szybko leci. Dzisiaj waga mi pokazała siedemdziesiąt dwa kilo i sto pięćdziesiąt gramów. Więc jeszcze waga spada, a intensywność troszeczkę zmniejszyliśmy, bo cardio robimy tylko trzydzieści minut rowerek i to jest moja cała, e, całe cardio. Ale co? Dzisiejszy materiał będę nagrywał sam, bo szefowa robi za kamerzystę, musi się zregenerować, odpocząć, bo nie chcę być takim dzikiem jak ja. A ty, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, to zostaw łapkę w górę, komentuj, czy się materiały podobają i czy jesteście ze mną w tych przygotowaniach do W N B F Sopot. Już odczuwam delikatne zmęczenie po tym jedzeniu, bo jak można funkcjonować na jednej torebce ryżu. Pokazuję to wam, że pomimo takiego jedzenia można mieć energię.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Uh. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just
Ta seria to jest taka nieliczona po prostu, żeby wstępnie poczuć ten ciężar. I teraz przed nami jeszcze dwie serie robocze na sześćdziesiąt osiemdziesiąt procent. A wy zadawajcie pytania w komentarzu, jeśli chcecie odcinek Q and A. Najważniejsze pytania, jakie mi zadacie, z szefową nagramy i odpowiemy. Ale to musicie zadawać pytania. Ja wezmę sobie łyka wody, bo jeszcze jak dzisiaj sam ćwiczę, to jeszcze bardziej są krótsze przerwy niż szefową. Bo ja dosłownie łyka wody robię, oddech i kolejna seria. Oczywiście cytryninka, najlepszą pompę z kodem Mlodyninja na K F D. Mam taką nadzieję, że na tych zawodach W N B F Sopot, bo startuje tam kilku chłopaków z K F D, startuję ja, startuje Maślana i myślę, że pokażemy siłę ekipy K F D i zajmiemy wysokie miejsca. Dobra, ja piję. Ale ogólnie wszystkim chłopakom życzę powodzenia na tych zawodach, żeby pokazać się jak najlepiej. A ja biorę czterdziestki. A ja biorę czterdziestki i zabieram się za robotę. Pierwsza seria robocza.
Chodź szefowa, pokaż. siedemdziesiąt dwa kilo wagi. Jaki ciężar mamy? pięćdziesiąt. A mówią, że przy niskiej wadze nie można dużych ciężarów dźwigać. Ręce mi się pocą. Siedem razy. Siedem razy, nie ma co szaleć. Jak mogliście zobaczyć, starałem się z mega szczuciem wyciskać hantle. Nawet pięćdziesiątkami dałem sobie nogi do góry, żeby maksymalnie tą klatkę poczuć, bo wiadomo, jak mam nogi na dole, to można sobie tyłek podnieść, z nóg sobie wybić, a tu starałem się skupić na mega czuciu tylko na klatce. Nie jakieś tam dynamiczne ruchy, tylko spokojne z czuciem. I siedem razy się udało i to na takiej jednej torebce ryżu, którą teraz jem. I teraz dwie serie, już bez tej jednej takiej wstępnej, dwie serie robocze, sześćdziesiąt kilo. Zobaczymy w drugiej serii, ile zadamy, ale to nie będzie duży ciężar, bo tak samo tutaj mega czucie. A szefowa w ogóle powiedziała, że do głowy dostałem, bo zamówiłem sobie takie kilka ciuchów, bo myślała sobie, że ja żarty robię. Później wam pokażę, co sobie zamówiłem. Ja, jak ja coś mówię, to tak robię. Yy, bo wiecie, co ma być po zawodach, nie?
A tam dla mnie też jest jeden, nie?
No oczywiście, oczywiście. Ale to pod koniec materiału pokażemy, co sobie zamówiłem. Albo nie, nie pokażę. Nie pokażę. Chcą wiedzieć, to widzimy się w następnych materiałach. To w następnych materiałach zdradzę. Też nie można wszystkiego mówić szefowa. Tajemnica. To dla stałych widzów, ci co subskrybują, a jak tego jeszcze nie zrobiłeś, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentuj. Naprawdę, będziemy po zawodach konkretne materiały robić. Nie zdradzajmy teraz. Dobra, ja wyciskam.
Lecimy.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so
O, ale tu grzeje z słońca. Ale tu grzeje od słońca. Chciałem sobie sto kilo założyć, ale szefowa nagrywa i nie przyjdzie mi pomóc. To sobie dam dziewięćdziesiąt kilo i spróbuję tak z delikatnym zapasem, żeby mnie nie zgniotło.
Widzisz, jak ciężko bez szefowej?
Nie wiem, czy słychać, szefowa powiedziała, widzieć jak ciężko jest bez szefowej, widzę.
A?
Tak byś mi podała, sam sobie muszę zabrać. Dzisiaj skazany za samodzielność.
Widzicie? Jak mnie docenisz.
Ale grzeje. Ale zaznaczam, dziesięć dni przed zawodami jest. dziesięć dni. A siła jest. O, dziesięć razy takie lightowe. I to była ostatnia seria. Inne ćwiczenie pora robić. I teraz tak samo dwie serie na maszynie, na prostej. Takie ala pompujące od dziesięciu do dwunastu powtórzeń. Widać, że jestem już zmęczony, zamulony, ale głód zwycięstwa mnie tu raduje, żeby pokazać jak najlepszą formę na zawodach.
O! To było to. To było to. I ostatnie ćwiczenie na klatkę, ulubione rozpiętki na bramie, leżąc na west. A ty, szefowa, patrz i się ucz, jak Mlodyninja rośnie. Widać coś?
Nie, Rafał, nic nie widać. Jak dopiero zaczął ćwiczyć.
Tak jest. Dopiero zacząłem ćwiczyć.
Ćwiczysz coś? To pytanie mnie rozwala.
Zac- zacząłem. Zacząłem.
dziesięć dni do W N B F Sopot. Proszę Państwa.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. I don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. I My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life.
Jesteśmy już po treningu, po cardio, po posiłku. I co chciałem jeszcze dodać od siebie? Zaznaczam, nieważne, które miejsce zajmę, myślę, że wykonałem kawał ciężkiej roboty. Już zmęczenie mnie bierze, jest czwartek, tylko piątek, sobota, niedziela i od poniedziałku wypłukanie glikogenu, czyli praktycznie zerowe węglowodany w poniedziałek, wtorek, środa. I w środę ruszamy już do Sopot, w czwartek ładowanie. To chciałem od siebie dodać. Ci, co mnie śledzą, to wiedzą. Trzecie miejsce było. Drugie miejsce było. To fajnie by było, jakby na trzech razy sztuka i zająć pierwsze miejsce. Choć na to się nie nastawiam ze względu na to, że tam też będą startować koty, ludzie zawzięci, którzy też pracowali na tą formę, na wysokie miejsca. Ale chciałem wam jeszcze tutaj dodać, że prawdopodobnie to będą moje ostatnie starty, chociaż na najbliższe lata, ze względu chciałbym naprawdę masę zrobić, taką konkretną, i przede wszystkim ci, co mnie znają, to wiedzą, że ja lubię wyciskać. I chciałbym pokonać bariery w wyciskaniu. Czyli powiedzmy mój rekord był tam sto siedemdziesiąt pięć i chciałbym w końcu to przebić.
Kiedy miałem to przebić, jak ja tak? Tu przygotowania do zawodów. Chwilowa masa, zaraz przygotowanie do walki. Po walce kontuzja, po kontuzji przygotowania do drugich W N B F Poland zawodów, zajmując drugie miejsce. I po listopadzie chciałem wejść na masę, ogłosili W N B F Sopot i mówię, znaczy szefowa mnie namówiła na W N B F Sopot i mówię, startuję. Ledwo była fajna masa i od razu redukcja, więc nie udało się za wiele poprawić sylwetki, ale skupiłem się głównie na nogach, robiąc nogi co drugi dzień. Poniedziałek, środa, sobota. I tak w kółko. I chciałbym sobie odpuścić starty przez najbliższe lata, albo w ogóle. Fajne to było hobby, fajnie było się pokazać, ale to wiadomo, czas pokaże, co będziemy dalej robić, bo może być tak, że za dwa, trzy, cztery lata, albo nawet pięć, jak zbuduję solidną masę, zrobimy znowu redukcję pod zawody. Tylko też patrzcie na to, osiem lat ćwiczę, jakąś sylwetkę zbudowałem i nawet jakbym zrobił masę, fajne wyniki na ławie, bo na tym mi zależy głównie, to czy jestem jeszcze w stanie poprawić sylwetkę pod zawody? Ja uważam, że ewentualnie szczygły, będąc naturalem. A zaznaczam, nie mam zamiaru w ogóle wchodzić na jakiś doping czy się wspomagać. Wolę być mały, a zdrowy i przede wszystkim mieć formę na długie, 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 długie lata. Więc y, czy po kilku latach będzie miało sens redukować i wchodzić na scenę? No, ewentualnie będę redukcję robił po prostu taką estetyczną, nie sceniczną, tylko po prostu taką a la plażówę, plażową. Żeby dobrze się czuć, fajnie wyglądać. Ale to też nie jest powiedziane, bo może być tak, że masa fajnie pójdzie i będę nawet na masie fajnie wyglądał. Ale głównie zależy mi na wciskaniu. No i przy tych zawodach głównie się staram, bardzo się staram, ani jednego błędu nie popełnić, po to, że jak już mam zakończyć, to chociaż fajnie by było zaznaczyć trzecie miejsce, drugie miejsce i fajnie by było zrobić pierwsze miejsce. Także nie przedłużam tego materiału. Dziękuję za wsparcie, że jesteście ze mną w tych przygotowaniach. Pomimo to, że na niektórych materiałach was jest mało, czasami dużo, czasami z ciekawości ludzie wchodzą, czasami żeby powyzywać. Nieważne. Ja jestem dla tych wiernych widzów, nawet jakby to miało być dwadzieścia widzów, ja jestem. I po zawodach zaczynamy nagrywać kolejne materiały z życia wzięte.
I będziemy gotować. Zobaczymy, jak młody ninja gotuje i sprawdzi się w kuchni. Także jeśli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, jak będę wypłukiwał glikogen, jak się będę wtedy czuł, relacje z zawodów, to koniecznie musisz zostawić subskrypcję, łapkę w górę i komentuj, czy się materiały podobają. I musicie mi wybaczyć, że gadam tak nudno, no bo jednak na takiej redukcji jest zmęczenie, ale na treningu pokazałem, że jest ta wola walki i ciężary jeszcze jakieś tam w miarę dźwigam. Na moją wagę. Waga pokazała siedemdziesiąt dwa przecinek sto pięćdziesiąt. Może do soboty, niedzieli zejdzie mniej, albo troszkę się zwiększy, bo to zależy jak woda, zależy też jak się wyśpię. Ale nie będę przedłużał, w kolejnych materiałach będziemy opowiadać dalej i widzimy się w następnych materiałach. Pozdrawiam i dziękuję, że jesteście.